Cześć, witajcie. Dostałem z mojego banku e-maila. Jest to bank, którego używam od dwudziestu jeden lat. Kilka miesięcy po przyjeździe, czy dwa, trzy miesiące po przyjeździe do Wielkiej Brytanii otworzyłem konto w NatWestie. Jest to taki jeden z czterech głównych banków Wielkiej Brytanii. Oprócz tego używam również Revoluta od paru lat, który jest bardziej elastyczny, powiedzmy, że tak powiem. Zaraz wam powiem dlaczego. I w tym e-mailu no, zostałem ostrzeżony. Informacja taka była zawarta, że bank zmienia pewne zasady po to, aby mnie yy, ostrzec i aby mnie chronić, tak? To z reguły tak się odbywa. Słuchajcie, ja w ogóle po to to mówię. Cały ten film jest nie po to, żeby akurat tutaj mówić, że o, jak złe są banki tam i tak dalej, co ja za chwilę wam powiem, natomiast bardziej chodzi o to, żeby sobie to odnieść do innych aspektów życia i jak jesteśmy gdzieś tam rozgrywani. I nie tylko przez banki i świat finansowy, ale również przez różnego rodzaju instytucje. I teraz tam pojawiła się informacja, że są wszechobecne skamy, ale z dużym podkreśleniem skamów krypto. Ja w samym krypto od około dwudziestego, dwudziestego, dwudziestego pierwszego roku, myślę, że to był początek dwudziestego pierwszego roku było, kiedy zacząłem się tym zajmować. Znaczy zajmować się w sensie to nie jest moje oczywiście główne zajęcie, natomiast inwestuję w krypto, uczę się, edukuję się, zarabiam pieniądze, ale też tracę pieniądze, szczególnie w poprzedniej hossie gdzieś tam jakieś tam nauki wyciągnąłem i obserwuję oczywiście od miesięcy to, jak tutaj taka, można powiedzieć, taka pętla się zaciska, czy też te banki coraz bardziej ograniczają tak naprawdę dostęp, czy też możliwość przelewania takich tak zwanych fiatów, czyli zwykłych pieniędzy, funtów w moim przypadku, na giełdy. Na przykład na Binance teraz już zapomnijcie o tym, że w ogóle można z NatWesta coś przelać. Ja używam do tego Revoluta, a teraz ostatnio również y, um, używam pewnego serwisu, który pozwala na to, aby taki onboarding sobie robić, czyli bardzo łatwo z Revoluta właśnie, po to mam Revoluta, bo jest bardzo, tak jak mówię, elastyczny i na wiele tam można sobie pozwolić. Można coś na Revolucie kupić, przesłać na portfel, można też gotówkę bardzo, pieniądze bardzo łatwo przetransferować do tego, do tej aplikacji onboardingowej i później na przykład już U S D T sobie tam kupić, co chcemy na Binance. Natomiast słuchajcie, banki, które ostrzegają nas przed tym, że może nastąpić taki kryptoscam, no to słuchajcie, to wygląda mniej więcej tak, że jakbyście chcieli wyciągnąć gotówkę z banku, pójdziecie i w jakąś większą liczbę i słuchajcie, większa liczba teraz to nie jest tak jak kiedyś, pięć dziesięć lat temu, że większą liczbą to było, nie wiem, dwadzieścia tysięcy funtów, dziesięć tysięcy, tak? Większą kwotą teraz to jest już tysiąc funtów na przykład, nawet pięćset może być, bo zaraz się pojawia pytanie, a po co te pieniążki? No i teraz słuchajcie, jeśli powiecie, że na krypto, to podejrzewam, że nawet dziesięć funtów nie wyciągniecie. Zapomnijcie w ogóle o tym. W ogóle to będzie nie, niemożliwe. E, oczywiście to jest sprzeczne z prawem, tak? Blokowanie. Teraz wiem, że w Polsce była taka sytuacja, gdzie były pewne banki, które blokowały możliwość przelewania pieniędzy, własnych pieniędzy na giełdy. Przecież to są nasze pieniądze opodatkowane, tak? Możemy robić z nimi co chcemy.
I y, były sprawy w sądzie, gdzie sąd nakazał bankom to, aby jednak pozwalały to dalej robić, że to jest y, niezgodne z prawem. Tutaj w Wielkiej Brytanii odbywa się to inaczej. Tutaj instytucje finansowe, podejrzewam, rządzą. Także tutaj mamy większą taką kontrolę nad tym wszystkim i, i niestety jesteśmy, gdzie jesteśmy, trzeba znajdywać jakieś obejścia do tego. Ale co ciekawe, słuchajcie, w tym kraju i w każdym innym kraju gdzieś tam, gdybyście chcieli ze swoimi pieniędzmi zrobić coś innego, na przykład powiedzieć, że idę do kasyna, albo użyć karty swojej w kasynie online na przykład, tak? To słuchajcie, no to przecież tam nie będzie żadnego problemu. Możecie to zrobić, możecie przegrać te pieniądze, tak? Tutaj nikt, nikt nie ma. Tu, tu macie, jak idziecie na przykład, nie wiem, na konie i tak dalej, no to czy tam na ruletkę, no to to jest prawie że gwarantowane, że przegracie, tak? No przecież w krypto to nie jest gwarantowane, że stracicie wszystko. To nie jest gwarantowane, że za każdym razem jak cokolwiek kupicie, nie wiem, bitcoina dzisiaj, to nie wiem, on do zera jutro pójdzie, tak? I będziecie wyzerowani. Natomiast w przypadku yy, hazardu tak właśnie będzie, nie? E, ale tutaj nie ma oczywiście z tym problemu. A drugą rzeczą jest na przykład to, że możecie iść do banku i na przykład sobie wziąć kredyt, tak? Wiadomo, że już zapomnijcie w ogóle o tym, że kredyt wam ktoś da, jak wam własnych pieniędzy nie chcą dać, żeby krypto kupić, no to przecież kredytu wam na to nie dadzą oczywiście, prawda? Ale można na przykład sobie wziąć kredyt na wakacje. No i teraz nikt się nie pyta o to, po co ten kredyt i czy w ogóle możesz sobie pozwolić na ten kredyt, tak? Nie, no jedź jak najbardziej na wakacje. No przecież czy jest jakiś fajniejszy sposób pewny na to, aby, nie wiem, pożyczyć pięć tysięcy funtów i to puścić w dwa tygodnie czy tam w tydzień, bo się na wakacje gdzieś tam pojedzie? No, bardzo pewny sposób na to, żeby to wszystko szybko wydać, ale banki nie mają z tym problemu, prawda? Te same banki, które były, H S B C było oskarżone o to, że wyprało tam dwadzieścia pięć chyba miliardów pieniędzy mafijnych na przykład, tak? No to to jest okej, takie zachowania są okej, ale my jako ludzie z tymi naszymi pieniędzmi, które mamy już opodatkowane, nie możemy zrobić tego, co chcemy, jesteśmy gdzieś tam tu zablokowani, tam zablokowani i ja akurat wierzę w to, że jakąś alternatywę do tego wszystkiego chcę mieć, w szczególności teraz, kiedy pojawiają się głosy, głosy, że C B D C, czyli elektroniczny pieniądz, będzie wprowadzany. Oczywiście każdy teraz powie, a nie, no przecież już mamy, ja płacę kartą i jest tak fajnie. To nie o to chodzi. C B D C to będzie pieniądz, który będzie programowalny. I były już takie zapędy około rok, półtora roku temu tutaj w Wielkiej Brytanii. Oczywiście coś się podniosło, że nie, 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 nie. No i ucichło wszystko. Oczywiście nie wierzę w to, że ucichło. Znaczy, jak się ogląda telewizję mainstreamową, to człowiek każdy myśli, że nie, nie, no przecież o tym nic nie mówią, to się nic takiego nie dzieje. E, oczywiście ja też takich informacji nie widzę, ale moje myślenie jest już takie, że wierzę w to, że to się dzieje gdzieś tam poza naszymi, poza naszymi, e, poza moimi oczami gdzieś tam, nawet o tym nie wiemy. I plany były takie akurat tutaj w Wielkiej Brytanii, żeby był taki, każdy człowiek będzie miał portfel, na tym portfel, to będzie taki portfel, gdzie to będzie to C B D C Będzie wpływała, nie wiem, wypłata i tak dalej, wszystkie takie operacje pieniężne będą się tam odbywały. I z tego portfela nie będzie można sobie nic przelać gdziekolwiek poza, chyba że będzie więcej niż dziesięć tysięcy funtów na tym portfelu, będziemy mieli na tym wallecie całym. No i teraz zobaczcie, jak to jest sprytnie skonstruowane. Większość ludzi i tak tutaj nie wiem, siedzi tysiące, miliony na benefitach w ogóle siedzą, więc ci ludzie to w ogóle tam chyba ten ich balans miesięczny w ogóle się nie wychyla, bo to jest taka ta teoria właśnie o będziecie się cieszyć, nie będziecie mieli nic. I to jest właśnie do czego prowadzi zależność od państwa. Jak będzie zależny od państwa, to wcześniej czy później skończy się tak, że będzie fajnie, że to najpierw się cieszymy, że możemy sobie robić tak, bo są darmowe pieniądze, ale potem będzie tak, że będziemy przyciśnięci i wszyscy ci, którzy postawili na tego konia, którym jest państwo i na to, żeby za darmo dostawać pieniądze, to właśnie skończą tym, że to będzie w pełni kontrolowalne, bo oni zawsze będą mieli balans, nie wiem, dwa, trzy, cztery, pięć tysięcy funtów. Nigdy tam nie wyjdą poza to, bo z reguły te wszystkie benefity będą tak zorganizowane, że tyle co wejdzie, to tyle samo będzie musiało wyjść, bo mniej więcej będzie wiadomo, że tyle jest na jedzenie, tyle jest na to, na to, na to. Ni cholery nie oszczędzicie tych pieniędzy. E, nawet jak byście byli w stanie oszczędzić, powiedzmy trzy, cztery, pięć tysięcy, co jeśli jest jakaś taka uboga rodzina, to, to są, słuchajcie, to są bardzo duże liczby tak naprawdę, to nawet nie ma możliwości, żeby wziąć te trzy tysiące i coś z tym zrobić. No i w takim przypadku właśnie, nie wiem, jeśli rozumiemy cykl krypto i tak naprawdę, ja tutaj nie chcę mówić, mówię, ja nie, nie doradzam nikomu, ale widziałem już pewne rzeczy, ale są momenty, kiedy można mieć bardzo dużą pewność, że jakiś aset urośnie, dlaczego ten ktoś nie miałby sobie wziąć, nie wiem, z tych trzech jednego tysiąca na przykład, albo pięćset funtów tam właśnie wrzucić po to, żeby, nie wiem, może się okaże, że trzy, cztery razy pięć zarobi, tak? Ale nie, nie będzie tego można robić, ponieważ te pięćset ono będzie wciąż się działo poniżej tych dziesięciu tysięcy, tego limitu. I oczywiście to spowoduje to, że no, tylko bogaci ludzie będą nadal mogli sobie tymi pieniędzmi gdzieś tam je przesuwać tu, a to tam. Natomiast y, oczywiście podejrzewam, że z biegiem czasu to i tak będzie w jakiś tam sposób podwyższane i, i ta kwota będzie mm, tak naprawdę nie dziesięć tysięcy, tylko za jakiś czas się z tego zrobi dwadzieścia i, i tak dalej. Także nie wiem, mówię to, ponieważ jest to tak moje przemyślenie po tym mailu i, i tak naprawdę ja uważam, że jesteśmy jakoś tam rozgrywani, podejmuję pewne działania, które mają na celu to, aby, no nie wiem, nie dać się ograć, powiedzmy. To nie są tylko kryptowaluty, to jest jakaś tam kombinacja wszystkiego. Z tego, że mogę być, zacząłem od tego, że chcę być wolnym człowiekiem, przez ostatni rok sobie to wszystko przestawiłem na przykład na to, że wszystko robię online, tak? Czyli mam swój biznes, który prowadzę online, mam również pracę tutaj w Londynie, ale to też jest online, bo to jest ta praca na zasadzie tak jakbym był prawie że freelancerem, czyli normalnie jestem zatrudniony na etacie, natomiast praca musi być wykonana i tutaj nikt mi nie sprawdza, czy ja o dziewiątej godzinie włączyłem komputer, a wyłączyłem go o szesnastej i tak dalej. Po prostu muszę zrobić pewne rzeczy.
I to mi daje wolność tak jakby takiego no movementu, powiedzmy, że mogę się właśnie gdzieś przenieść, tak jak planuję przenieść się do Hiszpanii. E, tutaj oczywiście wiadomo, że są dzieci, to trzeba brać pod uwagę. Natomiast ta podstawowa taka zasada, która, na którą nikt tak naprawdę nie może wpłynąć, nikt mi nie może tego zabronić, no właśnie jest to, że sobie to wszystko z, przez ostatnie półtora roku zrobiłem tak, że jestem wolny, jeśli chodzi o to, gdzie, skąd zarabiam pieniądze. No i tutaj właśnie krypto są powiedzmy częścią taką wolności mojej, gdzie mogę pewne oszczędności, pewne moje inwestycje trzymać poza tym systemem, który jest kontrolowany przez, przez rządy, do pewnego oczywiście stopnia, ponieważ ta kontrola jest coraz większa. No i no nie wiem, tak sobie po prostu żyję gdzieś tam, robię research, uczę się, czytam i staram się, aby moje życie było powiedzmy jak najlepiej upozycjonowane według moich jakichś tam kryteriów i też przygotować swoje dzieci na to, aby rozumiało, co się wokół nas dzieje i też, aby jak już wejdą w tą dorosłość, aby były w jakiś tam sposób też upozycjonowane, a nie wchodzić w to w ciemno, głową, w mur, nie, nie, nie wiadomo w co. Także tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Na razie. Hej.